Z Ewangelii według świętego Jana. Ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Prolog do Ewangelii świętego Jana. O tym, że Jezus Chrystus jest światłością świata. Światłem, dzięki któremu nie pogrążamy się w mroku. Jakie to jest piękne. A jednocześnie prolog świętego Jana, hymn, który opowiada o wielkości Boga, o świętości, odwieczności Boga i głosząc chwałę Boga, głosi dokładnie w tym samym czasie, w tym samym momencie chwałę i wielkość człowieka. Mówi o człowieku, że nie narodził się z przypadku, z krwi, z żądzy ciała, z woli ojca, męża. Że człowiek narodził się z Boga, że jest pragnieniem Boga. Bóg pragnął człowieka, a my jesteśmy zrealizowanym marzeniem Pana Boga. Tak jest zawsze. Zawsze jest tak, że gdy głosi się wielkość Boga, jednocześnie głosi się wielkość człowieka. I tylko głupiec może sobie wyobrażać, że głosząc wszechmoc, wielkość, dobroć, mądrość Boga, jednocześnie uniżamy człowieka, sprawiamy, że jest mniej warty, mniej wartościowy. To nieprawda. Im bardziej głosimy wielkość Pana, im bardziej głosimy, jak jest dobry, mądry i wspaniały, przedwieczny, jaką jest światłością, tym bardziej przekonujemy się, że jako dzieło Boga jesteśmy po prostu piękni, mądrzy, dobrzy, nie tylko wartościowi, ale właściwie bezcenni. Jesteśmy dziećmi Boga i jesteśmy powołani do wspólnoty, komunii z Bogiem, do jedności z Bogiem, czyli do bycia w Bogu, bycia Bogiem. Co można więcej i piękniej o człowieku powiedzieć? Ale tą taką prawdziwą antropologię, tą prawdziwą świadomość pełni i piękna człowieczeństwa mogą mieć tylko ci, którzy odkryli pełnię objawienia chrześcijańskiego, pełnię Boga. Tą pełnią Boga jest mały chłopiec, który narodził się w Betlejem i który właśnie z woli Boga przyszedł na świat, żeby nam oblicze swojego Ojca objawić. Tyle o człowieku, ile o Bogu. Tyle o Bogu, ile o człowieku. Cóż może być piękniejszego? Ostatni dzień roku. Bogu dzięki, żeśmy się przez ten rok spotykali. I do zobaczenia jutro w 2014.